Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromnych dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne ptasi świst. Ziemię twardą ci przemienię w mleczów miękkich płynny lot. Wyprowadzę z rzeczy cienie, które prężą się jak kot. Futrem iskrzą zwiną wszystko, w barwy burz, w serduszko listków, w deszczów siwy splot. I powietrza drżące strugi, jak z anielskiej strzechy dym. Zmienię cię w aleje długie, w brzoz przejrzystych śpiewny płyn. Aż zagrają jak wiolonczel, żal różowe światła pnącze, pszczelich skrzydeł hymn. Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych czarny pył.